Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z marki Laurella. Mam tutaj przygotowane właśnie ubrania, które będę dzisiaj mierzyć. Mam tutaj zarówno sukienki, komplety, jak i także nowość, czyli spodnie. Coś nowego właśnie od tej marki, dlatego stwierdziłam, że no czas najwyższy nagrać kolejny haul ubraniowy. Jak wiecie, Laurella to jest jeden z moich ulubionych sklepów. W tamtym roku nagrałam dwa haule ubraniowe właśnie tej marki. No i dzisiaj zapraszam Was na nowy z wiosenno-letnią kolekcją. Sama zrobiłam zakupy z kodem rabatowym. Ja akurat takiego nie posiadam dla Was, no ale kilka dziewczyn w sieci, jeśli obserwujecie na Insta, to no właśnie ma kod rabatowy 10%. Ja skorzystałam, wydałam 1500 zł na te ubrania i zobaczymy, czy było warto, co mi się spodoba i co zostanie w mojej szafie. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, mam nadzieję, że filmik przypadnie Wam do gustu. Jeśli tak będzie, to nie zapomnijcie o przycisku subskrybuj, tak żeby być na bieżąco z moimi filmami, zarówno z tej serii, jak i także odcinkami makijażowymi na moim kanale. Będzie mi bardzo miło, tym bardziej, że teraz dobijamy do 100 tysięcy subskrypcji i mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu uda się ten próg przekroczyć, a jak nie, to już w przyszłym jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo blisko. No co, nie przedłużam dalej, przechodzimy do ubrań. Powiedziałam Wam o nowości, jaką są spodnie, dlatego może właśnie od tych spodni zaczniemy. To są takie eleganckie spodnie, jak widzicie, nie tyle z kantem, co tutaj z takim fajnym, właśnie taką fajną fałską materiału. Wyglądają niesamowicie elegancko. Krój mają nie tyle dzwonowaty, ponieważ jak widzicie szerokie są nogawki, co wydaje mi się, że są idealnie proste. Także one jak się ułożą na udach, to później pójdą prosto na łydkach i bardzo fajnie będą wydłużać sylwetkę, tego już jestem pewna. Więc na pewno fajnie sprawdzą się u osób niskich. Ja sama do niskich nie należę, więc jestem ciekawa, czy będą te spodnie odpowiednie dla mnie na długość. Sama mam 1,73 m wzrostu. Na dzisiaj też jestem na obcasach, wydaje mi się, że na 8-centymetrowych obcasach, ale dokładnie nie pamiętam. Moje rozmiary jak zawsze znajdziecie na dole w opisie, razem z linkami do tych ubrań, które będę Wam tutaj pokazywała. No to jest ogólnie model spodni Robyn. Ja wybrałam w odcieniu lavender. Ostatnio wszelkie jasne odcienie fioletu jak najbardziej mi grają i to jest w tym momencie mój ulubiony odcień. Przebił róż, słuchajcie. I dlatego właśnie na ten odcień postawiłam. W tym modelu był dostępny także pudrowy róż, taki pastelowy w sumie bardziej róż, no oraz jasna właśnie taka pastelowa mięta. Wszystkie odcienie prezentowały się naprawdę bosko. Ja postawiłam na ten odcień, ale wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wybrałam tutaj rozmiar L, standardowo właśnie L-kę w Laurelli noszę, dlatego właśnie po ten rozmiar sięgnęłam. Wybrałam do tego tutaj bluzkę, która nosi nazwę Dalia. To jest bluzka, która też jest związana tutaj z przodu, która jest dosyć krótka. Mam właśnie podobne bluzki do tej, ponieważ mam trzy modele kompletu, on się nazywa Felipa albo Felipe, już nie pamiętam dokładnie. I właśnie tam w tym komplecie były krótkie spodenki oraz właśnie Podobna góra. Nie wiem, czy to nie jest ten sam model, albo bardzo zbliżony do siebie. Tutaj mamy takie półki materiału, gumkę z góry, gumkę na dole. Właśnie to wiązanie, taka właśnie króciutka, to jest akurat odcień biały, ale nie jest to taka czysta biel. Ona dla mnie to jest taki ładny ecru, czyli nie jest zbyt żółte, ale wpada właśnie w takie ciepłe tony. Jest to złamana biel, ale fajna, fajna tonacja. Wydaje mi się, że te dwie rzeczy będą wyglądały super razem. Cena bluzki to 129 zł, spodnie 159. Jeśli chodzi o materiały, to tutaj mamy głównie wiskozę 97%, 3% poliestru. Tutaj mamy połączenie pół na pół poliestru z wiskozą plus elastan. Tak to prezentuje się na mnie. Mam wrażenie, że ten zestaw po prostu cudownie leży razem. Jeśli chodzi o spodnie, może zacznę tutaj od nich. Jak widzicie, są one dosyć długie. Nie sięgają jeszcze do ziemi dla mnie w tym momencie, kiedy mam tutaj buty na obcasie, ale wydaje mi się, że długość jest jak na mój wzrost po prostu idealna właśnie do obcasów. No to jest ogólnie fajne zagranie, że one rzeczywiście są dłuższe, ponieważ każdy może dostosować długość pod swój wzrost, no a takie skrócenie spodni, wiecie, u krawcowej to nie jest duży koszt, więc to jest fajna sprawa, że po prostu można do swojego wzrostu dopasować, niż po prostu okazują się, że spodnie są dla niektórych za długie, dla niektórych za krótkie i wiecie, tak pasują dla większości. I co? Tutaj one są dopasowane w talii. Dobrze trafiłam z rozmiarem. Jeśli chodzi o sam ten model, mógłbym mieć tutaj troszeczkę mniej w talii, jeśli chodzi o tył, ponieważ z przodu tutaj idealnie fajnie się zgrywa i dopina, ale tutaj z tyłu mam trochę za dużo materiału, nie są one aż tak super tutaj dopasowane. To bym mogła spokojnie, wiecie, poprawić samodzielnie, gdybym te spodnie zdecydowała się zostawić. Ogólnie podobają mi się, jak one leżą w momencie, kiedy tak stoję bez ruchu. W momencie, kiedy się ruszam, no to tu faktycznie widać, że mam tutaj za dużo materiału w kroku, że ze względu na to, że ja mam takie dosyć spore uda, no to ten materiał po prostu nie ma się gdzie podziać i tak się dziwnie trochę układają. No wydaje mi się, że znacznie lepiej będą wyglądały u osób, które mają chudsze uda, ponieważ wtedy po prostu ten materiał będzie bardziej lejący niż w momencie, kiedy ja właśnie biorę krok i ten materiał idzie do góry i tutaj się opina, a tu mam opięty właśnie na udzie, a tutaj po prostu robi się taka warstwa materiału, ale kolor i ogólnie fason bardzo mi się podoba, ładnie leżą tutaj, jak widzicie, także z tyłu. Fajnie podkreślają tyłeczek. Ja ogólnie uwielbiam wszelkie spodnie z wyższym stanem, dlatego mi się bardzo podobają. Szkoda tutaj, że właśnie ten materiał tak wygląda, ale też szczerze mówiąc nie miałabym żadnej okazji, gdzie mogłabym takie spodnie założyć, albo bym założyła po prostu na jedną jakąś taką większą uroczystość i później leżałyby w szafie, ponieważ one nie pasują do mojego stylu, ale chciałam właśnie je sprawdzić w akcji i ogólnie polecam. Jeśli chodzi o bluzkę, no to od razu mogę Wam powiedzieć, że to jest inny model niż te wspomniane bluzki z kompletu Felipa. Tutaj wyświetli Wam się, słuchajcie, moje zdjęcie z Instagrama właśnie w jednym z tych kompletów. Mam nadzieję, że wrócą w tym roku właśnie w jakichś innych materiałach, ponieważ sama <laughs> chętnie kupiłabym. Tutaj od razu właśnie mogę Wam powiedzieć, że model się troszeczkę różni, minimalnie tak naprawdę, ponieważ tutaj całość jest taka sama. Różnica jest tylko taka, że tam jest trochę więcej materiału, że nie jest tak, że tutaj jest gumka i od razu właśnie ta pufka na ramionach, tylko tu jest jeszcze taki troszeczkę materiału, także ten dekolt nie jest aż tak szeroki, że łatwiej jest po prostu dopasować biustonosz. Ja mam sama taki, który jest dosyć, wiecie, tak szeroko rozstawiony ma ramionczkę, a tam po prostu tutaj jeszcze jest ten materiał, dekolt jest tak samo głęboki i tutaj wszystko się zgadza. No i po prostu z tyłu nie masz takiego wycięcia, ponieważ tam już jest tak, wiecie, taki wyższy kołnierzyk, ale szczerze mówiąc podobają mi się oba <laughs> te modele. No tutaj mam wrażenie, że jest trochę bardziej korzystniejszy, fajnie jest więcej odkryte i rzeczywiście ma fajny urok, ponieważ tutaj już od razu gumki są i te pufki. Bardzo mi się podoba ta bluzka, jeszcze tym bardziej, że ten materiał jest tak aksamitny, tak przemiły w dotyku. Jest po prostu cudowna. Wydaje mi się, że ona właśnie tutaj w mojej kolekcji zostanie, chociaż zastanowię się, czy zostawić ją, czy właśnie zamówić wspomnianą wcześniej bluzkę Isla, czyli tę z długim rękawem, ale wydaje mi się, że to jest lepsza opcja jak dla mnie. Następnie pokażę Wam komplet. Komplet, nad którym się długo zastanawiałam. Tak naprawdę szukałam jakichś fajnych rzeczy na stronie, chciałam też pokazać Wam szerzej asortyment, no ale jednocześnie brałam pod uwagę dostępność, a jednak w Laurelli bywa ciężko, po prostu nowości często wyprzedają się od razu. Też ostatnio weszła taka sukienka Noreen, chyba ona się nazywała In Love czy coś takiego, różowa, w czerwone serduszka, przepiękna, no ale po prostu momentalnie się wyprzedała, a jeszcze się zastanawiałam, czy domówić i poczekać po prostu, aż paczka przyjdzie, ale już po prostu nie zdążyłam. Dlatego tutaj tak zamówiłam go dodatkowo, ponieważ nie do końca czułam ten materiał po zdjęciach na stronie, ale szczerze mówiąc, jak ja widzę tutaj, to mega mi się podoba. To jest taka granatowa baza, mamy tutaj kwiatki w różnych odcieniach, róż, żółty, pomarańczowy oraz właśnie taki lawendowy. Bardzo ładnie wygląda, jeszcze dodatkowo ma takie jakby przeszycia, inną błyszczącą nitkę, nie z brokatem, tylko po prostu taką odbijającą światło. To jest ogólnie 100% wiskoza i prezentuje się ten materiał naprawdę bardzo porządnie, bardzo milutko, <laughs> ogólnie jest taki bardzo przyjemny, wygodny. Wiskoza to jest w ogóle super materiał, jeśli chodzi o lato i upały. Jeśli chodzi o ten komplet, to on kosztuje 279 zł i jest taki, jakby powiedziałabym, niecodzienny. Dzwony to już są bardziej, tak mi się wydaje, ale mamy tutaj długie spodnie, a jeśli chodzi o górę, to ona już jest taka bardziej kusa, ponieważ jak widzicie nie jest jej wiele. Ja tutaj ich nie związywałam na wieszaku, ale to jest taki właśnie topik na ramionczkach, nie zakryje wcale wiele i mamy tutaj wiązanie z przodu. Dziwne połączenie jak dla mnie, ze względu na to, że w momencie, kiedy już długie spodnie zakładam, no to jednak sięgam zazwyczaj po długi rękaw, wiecie, Długie spodnie zazwyczaj zakładam w momencie, kiedy jednak jest chłodniej, ale rozumiem jednak, że czasami trzeba się ubrać formalnie do pracy w momencie, kiedy jest gorąco, więc na przykład taki zestaw byłby fajny, no ale to jest taki typowo letni, więc do krótkiego topu dobrałabym krótkie spodenki, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało razem. Komplet ogólnie prezentuje się naprawdę bardzo dobrze, cudownie leży. No nie wiem, czy to jest akurat wzór niezbyt ciemny, nie dzieje się tutaj za dużo jak dla mnie. Wydaje mi się, że jednak dla blondynek plus jeszcze jasna karnacja fajniej wypadałoby jakieś takie bardziej pastelowe kolory, nawet jeśli chodzi o bazę. Wtedy na spokojnie bym zostawiła, ponieważ bardzo mi się podoba, jak leży. Te spodnie są niemalże idealne. Mam tutaj trochę luzu, ale takiego luzu na zasadzie mogę się spokojnie najeść i nie będzie mi tutaj uciskać w brzuchu. A znowu lepiej leżą, są bardziej dopasowane niż poprzednie spodnie. I co? Mamy tutaj właśnie fajne dopasowanie, tutaj także takie zakładki materiału. Właśnie ta nogawka moim zdaniem jest troszeczkę właśnie bardziej taka rozkloszowana w formie dzwonów. No i widać to, jak stoi, że ona się troszeczkę tak bardziej rozchodzi. Fajnie podkreśla tutaj biodra, właśnie ten komplet i tyłeczek. Jeśli chodzi o top, top prezentuje się naprawdę super. Pasuje idealnie do tego kompletu, tutaj jak widzicie już mało skóry zostaje. Pasuje idealnie długością, ponieważ te spodnie są znacznie wyżej w talii. Sam komplet oceniam naprawdę na super plus, mega mi się podoba, ale po prostu będę wyczekiwała na jakieś jaśniejsze kolory po prostu z innego materiału. To jest ogólnie model Vaiana Flowers, mówię Wam także nazwę modeli, ponieważ wtedy będziecie mogli sprawdzić po prostu, czy danych rzeczy później, jak już wygasną linki, jak już nie będzie ich dostępnych na stronie, będziecie mogli po prostu wyszukać i sprawdzić, czy nie ma na przykład w jakiejś innej wersji kolorystycznej. Następny komplet skradł totalnie moje serce. Jak zobaczyłam zdjęcie na stronie, zdjęcie na Laurze, wygląda przepięknie w tych kolorach. To są tak samo też moje kolory. On w ogóle ma taki fajny vintage vibe, ten komplet. Moje kolory, połączenie pomarańczowego z różowym jest w ogóle cudowne. No i tu jeszcze mamy paski czerwieni. Komplet to Alexis Pink. W skład wchodzi, jak widzicie, spódnica, która jest taka bardziej ołówkowa, dosyć długa i też tutaj ma być w talii. Ma także fajne wycięcie tutaj na nogę. A jeśli chodzi o górę, to mamy tutaj taki sweterkowy top, no bo to jest taki właśnie dzianinowy materiał. Taki sweterkowy top, dopasowany, crop top, przepięknie to wygląda razem. Mam nadzieję, że tak samo będzie dobrze na mnie wyglądał. Jeśli chodzi o rozmiar, to tutaj właśnie zamówiłam rozmiar M, ponieważ nie było mniejszego rozmiaru. Wszystkie pozostałe rzeczy są w rozmiarze L, a skład to 60% bawełny i 40% akrylu, od razu wskakuje. Ja jestem po prostu zakochana w tym komplecie, wygląda przepięknie. No ja tutaj akurat dzisiaj, ze względu na to, że większość rzeczy jest elegancka, są tutaj sukienki, założyłam do nagrywania tego haulu obcasy w odcieniu beżowym. No tutaj kompletnie do tego kompletu one nie pasują, sama bym dobrała wysokie białe konwersy, idealnie się tutaj zgrają. No i jeśli chodzi o chłodniejsze dni, jeszcze na to, wiecie, jeansowa kurtka i to jest po prostu komplet dla mnie idealny. Ja się rewelacyjnie w tym komplecie czuję, jest po prostu idealnie skompletowany. Minus takich spódnic ołówkowych dopasowanych jest taki, że Po prostu one są dopasowane, więc podkreślają wszelkie kształty, co jest czasami atutem, tak jak ładnie podkreślają pośladki, tak tutaj po prostu jeśli mamy wystający brzuch, jeśli mamy większy brzuch, czy mamy problemy, że po prostu puchnie troszeczkę po jedzeniu, no to musimy się jednak przygotować na to, że on będzie troszeczkę wystający tutaj, że będzie to podkreślał, ale tak czy inaczej moim zdaniem wygląda to naprawdę super, totalnie moje kolory. Fajne jest tutaj właśnie to wycięcie na nogę, fajna także długość, bardzo taka elegancka, mimo że to nie jest totalnie <laughs> elegancki komplet, ale wiecie, o co mi chodzi. Mi się mega podoba właśnie to zestawienie kolorystyczne w szczególności. Było jeszcze taka jaśniejsza wersja, już nie pamiętam dokładnie jakie kolory, ale jak wpiszecie komplet Alexis, no to wyświetli Wam się także poprzednia wersja. Ona też ma podszewkę, która jest dotąd. Tutaj jest jakby taka krótsza spódniczka, ale totalnie nie odstaje, nie widać jej, fajnie wygląda. No ja jestem za, mi się mega podoba. Nie wiem, czy powiedziałam wcześniej, cena tego kompletu to 199 zł. Gorąca nowość, która momentalnie się wyprzedała. Ja akurat widziałam informację, że będzie dostępna i właśnie jak tylko się pojawiła, to złożyłam całe to zamówienie. Bardzo ładna cena 269 zł, skład to 100% wiskoza. Mamy tutaj właśnie taką spódnicę z falbankami, tutaj górę z wiązaniem i będziemy mieć tutaj takie wycięcie właśnie w talii na brzuchu. No tak to mamy długi rękaw z gumeczką. No i tak się prezentuje. Bardzo ładny materiał, ponieważ jest to taki bardzo ładny twarzowy odcień różu z takimi białymi kwiatkami, gałązkami, z liśćmi. Fajnie to wygląda, taki bardzo delikatny, idealny na lato. Także zobaczymy, jak będzie wyglądała. Cena to 269 zł. Sukienka niesamowicie urocza. Ogólnie Laurella lubi właśnie falbanki, takie delikatne kobiece wzory, właśnie wiązania, więc kupując na tej stronie, no to totalnie musicie lubić właśnie takie klimaty. Ja uwielbiam, dlatego też często rzeczy zamawiam. Bardzo podoba mi się ta sukienka, jest i na idealną długość. Czasami sukienki z Laurelli są dla mnie troszeczkę za krótkie, ta po prostu jest idealna, nie za krótka, nie za długa, po prostu w sam raz. Bardzo delikatny, lejący materiał, który cudownie tutaj gra, jeśli chodzi o ruch, tak samo pod wpływem wiatru. Niesamowicie cieniutki, gładki, przyjemny dla skóry, ale jednocześnie przewiewny na zarówno rękawy i ogólnie tutaj po całości. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj mamy taką fajną falbankę, która fajnie jeszcze tutaj przykuwa uwagę do biustu. To tutaj, jak mówiłam, mamy to wycięcie, no ale tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi o tę sukienkę, mamy dwie możliwości, jeśli chodzi o zawiązanie tutaj tego wiązania. Zaraz Wam pokażę drugą wersję. Długi rękaw, więc to też jest fajne w momencie, kiedy chcemy się jednak troszeczkę uchronić od słońca, mamy spalone na przykład ramiona, to jest fajna sprawa. Troszeczkę jest dłuższa z tyłu. Wygląda bardzo elegancko, zarówno na co dzień, jak i także na jakieś większe wyjścia. Bardzo ładny materiał, mega mi się podoba. Tutaj miałam tę sukienkę po prostu tak związaną na supeł w pasie, ale jak widzicie, sporo tego materiału zostaje.
Tak mi się jak najbardziej podoba, ale pokażę Wam właśnie tą drugą możliwość. No więc tutaj wtedy nie związujemy w środku, tylko robimy takie zakładki tutaj z materiału. To sprawi, że też dekolt będzie mniejszy. Możemy tutaj sobie dowolnie ten materiał wyrównać tak, żeby po prostu zwiększyć czy zmniejszyć dekolt w zależności od Waszych preferencji. I z tyłu sobie ją po prostu wiążemy. Mi się tutaj na pewno nie uda ładnej kokardki zawiązać, dlatego po prostu także zawiążę na supeł. Teraz tutaj oczywiście trzeba wyrównać materiał, ale tak zdecydowanie wygląda bardziej delikatnie, mniej wyzywająco, chociaż nie jest to sukienka wyzywająca, ale po prostu mniej pokazuje, więc od razu wygląda troszeczkę delikatniej, więc tutaj mamy możliwość po prostu dostosowania do tego, jak po prostu bardziej wolimy nosić sukienki. Znaczy chcemy pokazywać biust, też od wielkości biustu, no zależy, co nam się będzie bardziej podobało. Tak naprawdę mi się podobają obie opcje. Teraz właśnie ze względu na to przewiązanie, to bardziej jest podkreślona talia. Fajnie jest tutaj odcięcie. Nie jest to jakoś sukienka bardzo rozkloszowana, ale fajnie widać klepsydrę, kształt klepsydry. No i jednocześnie nie widać w ogóle brzucha, ponieważ jest totalnie zakryta. Bardzo mi się podoba. Następna sukienka jest w przepięknym żółtym odcieniu, też trochę na pograniczu pastelowego żółtego, troszeczkę w stronę już słonecznego, ale trochę mniej intensywna niż tutaj wy widzicie, ponieważ światło troszeczkę przekłamują, kolor jest bardziej stłumiona i mamy tutaj takie czarne, powiedziałabym, ciapki, ponieważ nie są to kuleczki, jest taki niestandardowy wzór. Mamy tutaj bardzo długi pasek, więc do przewiązania wydaje mi się dwukrotnie. Tutaj, jak widzicie, dekolt jest po prostu tak na zakładkę, spięty jest tutaj właśnie na środku, mamy fajne pufki, tutaj ponownie takie gumowanie na ramionach, na trzy falbanki na dole, tutaj też wydaje mi się, że długość, no nawet wydaje się, że będzie troszeczkę dłuższa, albo taka sama jak ta sukienka, którą mam na sobie, kosztowała 219 zł, no i to tak samo jest 100% wiskoza. Większość właśnie sukienek w Laurelli to jest 100% wiskoza. Uwielbiam ten materiał na upały, to jest super, że znajdziemy mnóstwo właśnie takich super oddychających materiałów na stronie, dlatego zwróćcie uwagę, jeśli szukacie na przykład na jakieś wyjazdy, w bardziej upalne miejsca, czy też na po prostu polskie upały, które też bywają naprawdę ogromne. Sukienka sama w sobie, jak widzicie, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Fajnie podkreśla tutaj talię. Co prawda na górze jest troszeczkę sporo materiału, ale tutaj w talii wydaje się już taka dosyć dopasowana. Mamy tutaj suwak z tyłu, więc jest fajnie dopasowana na górze, ale tak jak mówiłam, mamy tutaj właśnie pasek do tej sukienki. Jak mówiłam, jest on naprawdę długi, więc spokojnie starczy na podwójne przewiązanie i na taką sporą kokardę jeszcze z fałdowaniem, znaczy tutaj z wystającym materiałem. Teraz talia jest troszeczkę bardziej podkreślona, ale nie wiem, czy nawet nie podobało mi się bardziej bez tutaj tej kokardki, ale schowałam tę kokardę po prostu z tyłu, tak żeby tutaj nie zaburzała mi tych falbanek, ponieważ tak mam wrażenie, że fajnie wygląda i po prostu to jest skupienie uwagi, a nie na tej kokardzie, która była tutaj tak z boku, ale zawiązałam po prostu tak, jak miała Laura na zdjęciu na stronie. Podobają mi się bardzo rękawki. Jedynym minusem, jak dla mnie, To jest tutaj dekolt. Ja akurat nie za bardzo przepadam za takim rozwiązaniem, że takim materiałem na zakładkę. Co innego na przykład w sukienkach Diana, która właśnie też ma takie na zakładkę, tylko że nie mamy tutaj złączenia i samemu wiążemy, no więc też możemy fajnie dopasować. Tak tutaj po prostu ten dekolt mógłby wyglądać znacznie lepiej. Mogłaby być góra, no tak jak tutaj na przykład, albo po prostu tutaj jakaś falbanka, jakoś tak troszeczkę mi czegoś tutaj brakuje, no ale sam kolor, model mi się bardzo podoba, fajna wiosenna pozycja. Ta sukienka rewelacyjnie będzie wyglądała do opalonej skóry, znaczy też u osób o ciemniejszej karnacji, ponieważ będzie wtedy taki fajny kontrast i też ten kolor fajnie opaleniznę podbije, no ale przy jasnej karnacji, jak widzicie, też prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. No tutaj troszeczkę mi czegoś brakuje, dlatego sama wydaje mi się, że nie zostawię w szafie, ale jeszcze nad nią po prostu pomyślę, ponieważ podoba mi się bardzo ten kolor. Na koniec mam tutaj sukienkę Adeli Peach Rose. Tutaj ta sukienka podobała mi się w dwóch wersjach kolorystycznej. Tak samo przepięknie wygląda w odcieniu pastel. No tam ma jaśniejszą bazę i takie właśnie pastelowe ciapki. Też wygląda super, zastanawiałam się właśnie długo, ale jednak wybór padł na tę wersję kolorystyczną. Mamy tutaj gumkę w talii, no bardzo fajne falbanki tutaj w dekolcie. Fajny rękawik, ponieważ tutaj jest zakończony tak jak koszula, więc też po prostu daje taki troszeczkę bardziej eleganckiego wyglądu. Mamy tutaj dosyć długą sukienkę, która jest jeszcze dłuższa tutaj z tyłu, więc to też jedna z takich dłuższych sukienek, jeśli chodzi o Laurellę. Jak widzieliście, te krótkie idealnie tutaj pasują na mój wzrost. Jej cena to 269 zł, a materiał to wiskoza bambusowa, czyli taka wiskoza nie taka jak tutaj, taka po prostu aksamitna w dotyku, no troszeczkę jakby bardziej szorstka, ale dalej przyjemna pod palcami i oczywiście oddychająca. Także zobaczymy, jak będzie wyglądała, chociaż wygląda dosyć luźno i jakby miała sporo materiału, ale zobaczymy, może fajnie mnie opnie, albo po prostu tym pasem się fajnie zwiąże, ponieważ mamy tutaj dołączone do sukienki przepiękne kolory, które tak samo będą fajnie podkreślać opaleniznę, ale tak samo przy jasnej karnacji wyglądają super. Bardzo fajne połączenie kolorystyczne. Mamy tutaj róż, pomarańcz, biel oraz właśnie taki liliowy kolor. Fajnie wygląda, powiem szczerze, ponieważ tak, tutaj jest fajnie dopasowana w talii, jeszcze dodatkowo przewiązałam właśnie paskiem, żeby tutaj dodatkowo spiąć. Tu jest na górze dużo, dużo materiału, więc wydaje mi się, że nawet korzystniej wyglądałaby w mniejszym rozmiarze, no ale taki jest zamysł ogólnie, nawet jak możecie zobaczyć na stronie, na zdjęciach, tam właśnie ta sukienka jest taka luźna na górze, tak powinno być. Tutaj mamy właśnie tą fajną falbankę. Ja się czuję w niej naprawdę bardzo dobrze. Mamy tutaj taką długość właśnie tuż nad kolanką, czy też na kolanie, a tu z tyłu jest już taka dosyć długa. No bardzo też elegancka, także na co dzień dla osób, które nie lubią właśnie jakichś takich super krótkich sukienek, to moim zdaniem jest bardzo fajne rozwiązanie. Na lato będzie super, mega mi się podoba, nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Fajne rękawy, ze względu na to, że tutaj jest taki dosyć spory właśnie pas, mamy guziczki, Wydaje mi się, że też będzie można troszeczkę podwinąć, no ale w takiej wersji długiej tak samo fajnie wygląda. Gdyby ten komplet, który Wam wcześniej pokazywałam, był właśnie w takim materiale, to po prostu by było zabójcze połączenie i fajnie by było, jakby się coś takiego pojawiło albo jakieś inne rzeczy właśnie z tym materiałem, ponieważ bardzo mi się podoba. No, słuchajcie, to już by było wszystko na dziś. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach na dole, co sądzicie o tych ubraniach, które tutaj wybrałam do tego haulu. Co myślicie ogólnie o ubraniach Laurelli, czy podoba się Wam, czy nie, jakie macie sprawdzone modele. Ja w dalszym ciągu poluję na jeden z bardziej popularnych, chyba najbardziej popularny model sukienki, czyli Milano, które ciągle są wyprzedane, a jak już zostają to w jakichś takich materiałach, które nie do końca mi się podobają, a te ładne to po prostu momentalnie znikają, więc liczę, że kiedyś się uda, no i że po prostu już nadejdzie taki czas, że nie będzie trzeba o te ubrania walczyć, tylko po prostu przeglądać stronę, no i wszystkie rzeczy, które się spodobają, będą dostępne. No niestety tak nie jest, ale mam nadzieję, że się to poprawi. To już by było, słuchajcie, tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!